Zastanawiam się, guys, czy w ogóle używacie jakieś produkty w pielęgnacji pod oczy, bo ja tak dotychczas, no nie da się ukryć, tę strefę mocno pielęgnacyjnie olewałam i zawsze nakładałam pod oczy po prostu ten sam krem, który nakładałam na resztę twarzy. I tak dotychczas byłam raczej zadowolona z efektów, ale właśnie w tym roku stwierdziłam, że jedną rzeczą, którą chciałabym dopracować, jest taka bardziej mm, jakaś skuteczna pielęgnacja pod oczami. I rzeczywiście widzę po paru miesiącach różnicę. Przede wszystkim zauważyłam, że takie dobrze dobrane produkty pomagają zdejmować z tej strefie opuchliznę, a ja mega często budzę się rano no, tak zapuchnięta, że wyglądam jak panda i okazuje się, że jak się odpowiednio dobierze serum pod oczy, to można sobie tę opuchliznę błyskawicznie zmniejszyć. Tak samo widzę tutaj wypłycenie pierwszych zmarszczek mimicznych i ogólnie mam wrażenie, że ta powieka jest taka jakby bardziej napięta. Warto też dodać, że używanie jednego kremu na twarzy i, i pod oczy to jest jak najbardziej poprawna rzecz. Dopóki nie robią nam się prosaki i krem nie piecze nas w oczy, no to wszystko jest ok. Natomiast jeżeli zależy nam na jakimś takim bardziej stargetowanym działaniu, skupionym na konkretnym rozwiązaniu konkretnych problemów, no to sama teraz widzę, jak te produkty pod oczy robią różnicę.